Siemano, dzisiaj szybki wypad na okonie, jeszcze z wakacji. Łowienie zaczynamy od tego, że jakiś chłop przewiesił plecionkę przez środek łowiska, bo zaczepiła mu się o łódkę. Ja w ogóle montuję to idąc, mam nadzieję, że będzie spoko, kurde, dźwięk i nie będzie tak dużo aut słychać, no. Także niweluję szybko problem, przecinam to, co mi przeszkadza, i lecę łowić. Na początku zamiarem tego wypadu miało być w ogóle złowienie bolenia, ale niestety nic nie brało. Po dobrych kilkudziesięciu rzutach, zmianach miejscówek nie było absolutnie nic. Także możecie tutaj zobaczyć szybki recap, ile zwiedziłem bulwarów szczecińskich i potem zmieniamy na takiego krakena na offsecie.
Dosłownie pierwszy rzut, kilka podbić i od razu jest pierwsza ryba.
Dobra. Chociaż okonie nie zawodzą. Ślicznie. Dlaczego? Zwijaj. Ale zanurkował.
Rozmiarowa rybka, kurde, przyjemniaczek. Ja teraz jestem w ogóle giga chory, jak to dogrywam. Ale no, potem idę <coughs> w kolejne miejsce i następnym razem łowię szmatę, dosłownie zrobiłem szmatę standardy na szczecińskich bulwarach. Potem kolejną i potem kolejną i postanawiam sobie przejść pod mościkiem i patrzcie, co tutaj się stało.
Podmostowe gówno. Tutaj klasycznie pyk. O! Całkiem spoko rybka. No. Kurwa, coraz tłustsze z tego miejsca. Ale tam zawsze jeden jest, który pilnuje. No, ten jest fajny już. Taki luźno 20. Pięknie zjadł. Siemka. O, życzę zdrówka. I łowimy dalej.
Ja ogólnie już nie będę dogrywał głosu tutaj, bo brzmi tragicznie, nie mam siły, ale jeszcze tutaj połowiłem kilka rybek, możecie sobie obejrzeć do końca, a kto dotrwał do tego momentu, to możecie życzyć mi zdrówka w komentarzu, będzie mega słodko. I nie wiem, postaram się coś jeszcze pomontować, nie? Chyba zmontuję coś na YouTubeka. Także, nie wiem, oglądajcie resztę, jak wam się chce i miłego dzionka, siemanko.
Oj, ale mnie ochlapał. Ale śliczny. Aż coś mi cyknę w cienie. Mordko. Ale wziął fajnie na niego. Siemka też. Pyk. Patrzcie. No. Także fajnie się zapinają. Dobra, jestem wychodnięty z mostu. Teraz pyk.